Siemano ziomeczki, ja jestem Wiktor i witam was w dzisiejszym odcineczku i dzisiaj w odcinku gramy sobie w Minecrafta. Tak, e, ja już pokopałem trochę i tam jest mega fajna dziura, więc ja tam zagospodaruję coś na pewno. To jest pewne już. Tam wiecie, gdzie kopię stone brick, stone, stone brick, no właśnie. Tam jest mega fajna dziura, wam powiem. Kurde, dobra, przepalę to żelazo. Lecimy z tym. Kurczę, ja mam tego dużo. Dużo, że szok. Dobra, lecimy dokończyć naszą willę. Tak, tu, tu zrobię okna, to już jest ustalone. Bo brzydko mega wygląda bez tych okien. Naprawdę mi się nie podoba, patrzcie. Tu zrobię przeszklone, tak o, ej, to będzie fajne. Patrzcie. Nie wiem, to będzie fajne? Nie no, można tu zrobić takie przeszklone. Jeszcze tutaj też, żeby nie było, no nie? Będzie ładnie. Zobaczymy, zobaczymy. Spróbujemy. To czekaj, poczekajcie, poczekajcie. No i teraz tu jest ciemno, bo pochodnie zniszczyłem. Ale to nic się naprawi. Patrzcie, tak, cyk. Um, jakby coś, ja teraz ten dach muszę, nie no, ja muszę dokończyć dach, bo jednak na dachu mi mega zależy. I wiecie co? Wpadłem na pomysł, ten stone brick tutaj będzie zbędny. Ja tak powiem. Ten stone brick tutaj jest zbędny, ponieważ tutaj mógłbym dać, o, a to będzie mega ładnie wyglądać. To będzie sensownie wyglądało, przynajmniej. Na pewno będzie to sensem, sensownie wyglądało. Kurde, no. Dobra. Lecimy z tym koksem. Yy, czekajcie. Ja mam yy, w E Q. Zawsze łóżko mam w E Q, więc... Chcesz kimę? Ja mogę kimnąć zawsze, nie? Powiem tak, łóżko, mieć łóżko przy sobie jest mega fajnie. Um, tak, dokończymy willę i powiem wam tak, w następnych odcinkach na pewno zagospodaruję tamto miejsce, bo chociaż chyba willę najpierw będę gospodarował, ale tamto miejsce jest bardzo ładne moim zdaniem, bardzo ładnie wyszło. Mega fajne, mega, ale to mega mi się podoba. Mega fajnie wyszło. Wyszło. Okej, ja tak patrzę, bo wiecie, może byliby najeźdźcy, ała. Ale wątpię w to. No i kurde, patrzcie, wbijają nam na chatę. Jak ja tam wlazłem? A, tędy, wiecie co, to tutaj zróbmy schody. Może o. <laughs> X D pięćset, pomysł plus jeden.
No bo ostatnio najeźdźcy się tak nie, poka- nie pokazują się. Mm, szkoda, szkoda, bo bym chciał bardzo najazd.
Mają. No, ja uwielbiam chować się w domu.
Hmm?
Ja uwielbiam chować się w domu.
No, mhm.
No ale gdybym najeźdźcy zabijali.
Mnie jeszcze zombie z mieczem
Nie
żelaznym, znaczy to nie jest coś rzadkiego jakby, ale nie jest to częste, bo w ogóle fajnie, fajnie. Ogólnie to jak tak sobie patrzę na tą okolicę, to ładniej mogliby tutaj pillagerzy się zrespić, fajnie by było. Chociaż kto... I patrzcie, przychodzicie tak, tworzycie survival i patrzycie, taka wioska, no to co pierwsze byście pomyśleli? <laughs> Jestem ciekawy, piszcie swoje odpowiedzi w komentarzach, ja jestem ciekawy, co byście pomyśleli, bo ja bym pewnie pomyślał, że ktoś na tym serwerze jest i że nie gram sam. Albo jakiś błąd gry czy coś. No bo gdybyście teraz dołączyli na ten serwer, no.
Ile?
A żeby dołączyć na ten serwer, mój brat musi was dodać, znaczy nie na serwer, tylko świat. Mój brat musi was dodać do znajomych. Dobra, wiecie co, zaraz tego zombiaka ogarniemy. Spokojnie.
Leży cicho. Tu też parę zombiaków.
Co, Oli? Do zombiaka mówisz? Kurde.
Oni się obijają od moje ciernie i nie zadają.
O. No ja miałem kiedyś, wiesz, sklep z cierniami. Chyba nie mam już cierni.
Nie, bo to co miałeś, to pozwoliłeś mi wziąć chwilę.
No chyba. No tam nie wiem ile tam było i co tam było ogólnie. O kurde. Zginął.
Nie wiesz, co by było fajne? Gdyby były ogniste ciernie.
A, że palą, no nie ma tak. Ej!
I się pali.
Tu lama była iks de. Czy ja robię to tylko dla expa, nie? Nie chciałem wziąć tej linki. Okej, mam mega, ej, mega dużo budulca takiego wie, budulca ogólnie, więc czekajcie, odłożę tutaj do skrzynki. Dirt na pewno nie jest, bo to nie jest budulec, to czekajcie, dirt to jest... Już myślałem, że tu coś wybucha, bo tak jest cicho. Na szczęście nie.
Jeszcze dirta jest. Wywalę to tu, znaczy tu odłożę, to tu. I pokażę wam teraz to miejsce, bo jeszcze oświetliłbym je. Więc trochę wełna, węgla, to może być dużo nawet bardzo, bo wezmę tyle. Oliwier, gdzie? Gdzie? Twoja? To da się żyć. <laughs>
Oliver, dam ci ciebie coś do Minecraft.
Nie wiem jak wam, ale mi się mega tutaj to miejsce podoba i to będzie mega fajnie zagospodarować. Okej, ja, ja potem wszystko podmienię na stone, aby nie było, no nie? Oliwier!
Obok Creeper.
Ja oczywiście na pewno to podmienię na stone'a, tylko jeszcze nie teraz, nie teraz, no nie? Nie no, nie, nie no, wszystko... No dobra, wiecie co? Dzisiaj to zrobimy, bo mało mega się dzieje. Ale nie, wiecie, jednak się rozmyśliłem. Dzisiaj będzie gospodarowanie willi. I teraz mam pytanie, czy beczki się robi o tak? Czekajcie, jak się robi? Beczki. Czekaj, beczki. Kurde, dobra. Nie, ja beczki sobie zrobię, spoko. Beczki się mega przydadzą. Ogólnie i tych wszystkich beczek. Wytłumacz mi, Oliwier, co robi takie s... A i wiesz co, Oliwier? Zapłacę ci, jeżeli... Bo ja, ja chodzę obok domku, nie? To za... Możesz przekopać, tylko potem zalepić to wszystko. E, creeper bucha. No bo właśnie mnie denerwuje... Bo jakiś... E, może powiem tak, nie zombie, ale... Nie wiem, no zombie jakiś mały. Już was nie ma. A ciebie łap, patrzcie, łopatą. <laughs> To się ceni. Patrzcie, o. O. I tu będą liście. Co? Pochodnie jakieś ładne. Tu będą liście. Pochodnie tu damy. O, patrzcie, by było też ładnie, fajnie.
O Boże. Sprawdzi.
Chcę, żeby wszystko było symetrycznie, równo, ładnie. No nie. Tutaj obok okna też można dać. Jak już są obok wejścia, tutaj będzie też okno.
Ender Gargamela na tobie.
Ender, Drago, Endera? Znaczy Endermana? No spokojnie. Ja już idę, jestem za nim. Jestem za nim, spokojnie. Jestem za nim, spokojnie, spokojnie. Leży. Kaktusa mi podwalił!
Wziął od spodu.
Nie! Co jest? Ej, X D? Nie, nie, ja jeszcze nigdy takiego czegoś nie widziałem. Kaktusa mi podwalił. Kaktusa mi podwalił. Ty! On ma I Q i to się nazywa gość, nie? Nie no, ja cenię go jakby, ale... X D? I ogólnie muszę dużo zebrać, nie? A, jeżeli... A, w ogóle ciekawostka, nie? E, Dream nie gra z teksturpakiem, bo ktoś zrobił teksturpak. Każdy teksturpak ktoś musiał robić i Dream nie chce y, kogoś ten mm, promować. On, Dream nie promuje nikogo, nie promuje. Właśnie nie chce grać na teksturpakach, bo nie chce kogoś promować. Dlatego też Dream nigdy na teksturpakach nie gra. I powiem wam tak, ja... To nie, mój to jest teksturpak. No tak, to jest, znaczy to nie jest teksturpak mój. Tak, to nie jest teksturpak, bo widzicie, to nie jest zmienione. To są shadery. Ja gram na shaderkach takich fajnych. Więc też nikogo nie będę promował. O, ogólnie myślę, że to będzie fajnie.
Tu jest, tu jest, tu.
No i na spokojnie ile? Pięć beczek, jeszcze jedną bym sobie zrobił. Beczkę, beczunię. Pięć beczek. E, no, no fajnie, sześć, szósta jednak. Sześć beczek. Mhm, mega fajny wynik. Tutaj, tu może nie ustawię, ale... O, tu by można łóżko, więc poczekajcie, tu już będzie beczka. Tu będzie broń. Tutaj też beczka.
I najbardziej wkurzające to, bo on się wywala. No jakie spotkanie. Białymi lackami.
Może nie jest to jakiś super, ale mi się podoba. Czy wiecie, ja nie jestem budowlańcem. Nie. Ja się nie znam. Nie, no no, architektem mógłbym być, jak już architekt. <laughs> O, patrzcie, no, no fajnie wygląda, mi się tu podoba, naprawdę ładnie. Co, wszystkie pochodnie poniszczę, może tu być, wiem, przez to ciemno przez chwilę, a nie jest, bo te dwie tutaj oświetlają mega. Jakimś cudem to okno też zdaje robotę. Tutaj też brzydko. Nie wiem, tutaj możemy zrobić magazyn mini. Tą willę można by dać do sprzedania na przykład Oliwierowi. Ciekawe, czy by kupił. Może, może. Nie, to jednak tak postawiłem te pochodnie.
Pokaż kolor willę.
Jeszcze niedokończona.
To wygląda jak normalny dom, tylko trochę większy. A,
No i tu już jest kilka beczek, można coś schować, a tutaj bym... Nie no, gdzieś tu mógłbym jeszcze dodać... Nie no, powiem wam tak, to brzydko mega wygląda. I wiecie, ja zostawię te niektóre liście, wiecie, tylko że bez przepychu, nie? Nie, ja. Dobra. Bez przepychu, żeby było. I tak jest ładnie, a gdyby jeszcze...
nazwałaś
Tak, i tutaj jeszcze można by dodawać te beczki. Zobaczymy, jak to. To będzie taki magazyn mini. Powiem wam tak, mi się podoba. Co?
Nazwałaś akcelochę?
A chcesz, to idź zobacz. Zobacz. W ogóle nazwałem.
Ale możesz nazwać na przykład na tego Gucio Gucio Landia.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, jest. Raz, dwa, trzy. No i nie wiem, pochodnie na środku nie, to będzie brzydko. Lampę jakieś zwisają tam z sufitu. Wiecie co? Lampę ja mogę wziąć. Nie no, lamp nie chcę mieć w tym budynku. Ale na pewno trochę drewna jeszcze, bo... Znaczy nie drewna, tylko wiecie. Ej, no to brzydko wygląda. To musi być coś dla ozdoby. Wiem, wiem co zrobię. Wiem. Patrzcie. Nie wiem, to, to nie wiem co zrobiłem, ale... Nie, co to tak będzie brzydkie i tyle. Może tak? Hop. Hop, mamy to, dobra, bierzemy. Wiem, to, to nie było ładne i powiem wam tak, musi być jeszcze jakieś okno, to jest pewne. Dlatego, hmm, pójdźmy, dodamy. Przepalimy jakieś na pewno okienka sobie. Budowlane, budowlane.
A automatyczną farmę?
Nie umiesz?
Nie, bo, bo mam tylko
A, nie, nie. No dobra, mogę ci kiedyś... Mogę ci zrobić, ale zaraz, zaraz. Yy, Oliwier, dobra mordy. My idziemy yy, tutaj dalej. To dołożymy te beczki na pewno. Powiem wam tak, te beczki mogą być spoko jednak. Zobaczmy, o, okej. No wiem, może wam się nie podobać, chociaż mi się podobają. Nie no, mi się podobają. Znaczy te mogą być, mogą być. Spoko są. Tutaj będzie łóżko, wyro, nawet już mogę dać, patrzcie. A tu bym dodał dywany. A kiedyś zrobimy też y, automatyczną farmę dywanów. Oj, tutaj możemy dać takie, wiecie, beczki, żeby, aby były, by były. No, co?
A ogólnie tu mam dużo zupek, no. Kiedyś mi villager sprzedawał, ale zdedł? <laughs> Była dedła X D. No nie no! Gdzie jest ten zombiak? Dobra, kurde, ja go mam dosyć, tego zombiaka. Naprawdę nie ma go i tyle. Wiem, że powinienem coś z tym zrobić, tylko co? Nie wiem. Okej, na pewno musimy zebrać teraz piasek i go przepalić, aby willa była ładniejsza. No, no muszą być okna, muszą. Musimy dodać tutaj okna, bo to tak dziwnie wygląda. Chyba że? Już mam pomysł, wiecie co? Mam pomysł. O kurde, ile Oliver wykopał. I co my też tutaj trochę wykopiemy dużo. Może być nawet przedużo, za dużo. Przepych może być. Wiecie jak to jest. Wydajność pięć, łopata, najszybsza łopata ever. Jeszcze powinowactwo wodne, czyli szybkie chodzenie. To się ceni, nie? No nie, znaczy głębinowy wędrowiec X D. Nie wiem. To jest na hełmie. To nie na hełm? Nie no, na hełm to jest. Że kopiesz szybciej pod wodą.
Ale było coś takiego powinowactwo, czyli coś podobnego na
Prąd odpływowy? To ja to mam właśnie na harpunie, że mogę latać, nie? Ja głupotę zrobiłem, bo ja kiedyś miałem dwa harpuny, tylko że połączyłem, bo naprawę tylko. Ja mam na książek z naprawą full. Full mam ich naprawdę bardzo dużo, powiem wam tak. O, i teraz raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, jeden, dobra. No to tak. Teraz tutaj takie, tu piętnaście, bierzemy piętnaście. A w ogóle przepalanie nie powinno dawać expa, moim zdaniem to jest trochę głupota. No ale jakby jest okej. Ej, co ja mam za śmieci tutaj? Walić, wywalić, fajnie, idealnie się składa. I wiecie co? Ja wezmę kilka, patrzcie, drewna, drewna trochę, ponieważ y, mam pomysł, jak, dos-, jak y, te okna, żeby nie były one takie, wie-, widzicie jakie są, no nie? Patrzcie. I, a można by schody tak ładnie. To by pewnie fajniej wyglądało niż to, co teraz zrobię.
Gruba świnia się pchała. Bo ja mam mało.
Świnie znalazłeś, X D.
Nie, no odejdź.
Od razu lepiej.
Odezw. A, i wiecie co? Poczekajcie, wezmę dwie sztabeczki, ponieważ dwie są potrzebne, żeby to zrobić. No. Właśnie o to mi chodziło. Patrzcie. Teraz weźmiemy latarki. To dobra, dzięki, że się przepaliło. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. I teraz to będzie mega ładnie wyglądało. Zresztą zobaczycie, co chcę zrobić. Patrzcie. Y, tutaj na samej górze. No, zobaczycie, zobaczycie. A, znaczy jestem głodny, a nie mówi się, że nie mam głodu. Bo gdy nie ma się głodu, to nie jest się głodnym, nie? Patrzcie. I od razu fajniej, czyż nie? No i teraz tą willę można jeszcze zagospodarować jakoś. Nie no, moim zdaniem ładnie wygląda. Poczekajcie, o. Obróćmy się, patrzcie. Nie no, ja mogę zrobić screena i jakby mogę zrobić jako miniatureczkę dzisiaj. Nie wiem. Nie no, myślę, że nie, ja na dziesięć subów będę robił miniaturki takie nie screenowe, tylko będę samemu robił, czyli dołożę sobie roboty, ale będzie warto, warto będzie na pewno.
Spadkę.
Idealnie miejsca budowlanego. No i może, żeby miejsca trochę zwolnić, zróbmy bloki kwarcu, sześćdziesiąt bloków kwarcu plus, bardzo fajnie, bardzo fajny wynik. I ogólnie gdzieś w skrzynkach mam, na przykład tutaj mam. Nie, to już chyba pobrałem kwarc. Dobra. Do ładnienia można tu dać tak, o i teraz patrzcie. No i co? No i patrzcie tego, co, nie wiem, co on by, będzie sprzedawał, ale można z nim pohandlować, to na pewno będzie trafne. Poczekajcie. Dobra, bo nie zebrałem trzciny, wiem, to mój błąd, mój błąd, a nie chciało mi się po prostu, może tak. Teraz sobie z nim potradujemy. A bo wodziarki się z tego nie opłaca robić, że nie będę transportował małych, żeby mi sprzedawali, bo oni nie mają przecen, a zagryzać mi się nie chce naprawdę, więc taka jest tego wszystkiego prawda, smutna, ale dobra, jest okej. Nie wiem, pohandlujemy na pewno sobie troszkę mesików wejdzie. Nie mogę, nie teraz, nie idę. Teraz jeszcze pohandluję z villagerem.
Chwilkę. Z tym, o. Właśnie, dawaj, Emes. Mało emsów dałeś. Ale nie będę cię ten... Nie będę cię oskarżał. No właśnie, o to mi chodziło. Odłóżmy tutaj emeraldę. Kiedyś z tym zombiakiem coś zrobię. Dobra, Kima? A, jeszcze jedną rzecz będę musiał. Jazda, jazda! Szybciej. Dobra, my jeszcze jedną rzecz zrobimy. Szybko. I kończymy ten odcinek, ale z jakim powodzeniem. To Kimasz? Dobra, o, o, dzięki. Ja nie wierzę, co ja zrobiłem. Patrzcie, jak szybko. Kurde, myślałem, że ten szkielet mnie nie trafi. Patrzcie, patrzcie.
Mam pytanie,
O, masz owce! I bardzo fajnie. A w domu masz jakąś?
Jedna różowa była
A ja sobie mogę je obstrzyc? Dobra, dzięki. Mało wełny dały. No to ta mi da. Dwa daj. Nie, jedną dała. A kiedyś to mi po dwie dropiły. Co teraz nie można dwóch? Ale spokojnie, my tutaj sobie poradzimy z tym. O, ale szybko się wełna zbiera. Ty, nie myślałem o tym. Dobra, dół. No, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Wiecie co robię, nie? Niebieska wełna, niebieska wełna, niebieska wełna. Idziemy do naszej willi i się w niej żegnam. A ja sobie trochę jedzonka pogarniam. Kupię od Oliwiera. W tym czasie, kiedy już skończę właśnie nagrywać, jak wyłączę nagrywanie, patrzcie. Nie jest to jakoś super, ale mi się podoba. Wiecie co? Ja się żegnam z wami na, na tle tego, o właśnie łóżka. Zostawcie subika, dzwoneczek, jeżeli wam się filmik spodobał, łapkę w górę. Nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę, dzwoneczku i subskrypcji. Dzwoneczek wam przypomina, kiedy będą filmy. Dostajecie powiadomienia. A ja się z wami żegnam. Bye bye, hej! Kurde.